No, to jesteśmy z powrotem po wczorajszej, tak mniej lub bardziej niezależnie ode, niezależnej ode mnie przerwy. No teraz już tam się akurat nagrywam i się wysyła film przygotowany przeze mnie w sobotę. No i teraz nagrywam ten film i on będzie tak, no jak go wpuszczę, to pewnie będzie około godziny szesnastej, czyli jak już wszyscy będziemy zasiadali do wigilijnego stołu. Ale koniec tego słodkiego opierniczania w bawełnę. Zaczynamy trzecią misję kampanii.
We just never saw it coming. I still can't believe it. Most solid, dependable, and courageous Marine we've ever known. Blink of an eye. Gone. Now it's down to me. And me alone. To lead these men, my brothers, safely through this campaign. A A fire from Peleliu Airfield is knocking our planes right out of the sky. Taking this airfield is our only priority. Whatever the cost.
No to co, tak już się skończyło. No co mogę powiedzieć, tak w poprzednim odcinku to się skończyło tym, że nasz dowódca Sullivan został zabity przez Japończyka z mieczem.
Arrangements are being made to take the
Tak, dokładnie było to z mieczem. A my jesteśmy na Peleliu, jakieś tam lotnisko i będziemy teraz się pastwić nad biednymi, żółtymi panami.
We let our guard down on this, and we can't let it happen. Tojo's got a tight hold on pretty much everything.
O, Colt i Browning! Dobrze, dobrze, dobrze. Jaka piękna dżungla, woda po pas.
Direct link runs right into the Japanese fence.
A my ruszamy do przodu.
We take the flank.
Co tak? Obejdziemy, bo dobrze.
He might get us wet, but he's not gonna get us killed. We regroup with the fifth and meet
Co tak fajnie się mi ostatnio opowiadało.
Stay sharp.
I co dziś może tak poopowiadam? Hmm. Gatunki tak.
Poor bastard must have been shot down this morning.
Dobrze. Ups. Coś tutaj utknęło na dłuższy czas.
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
I hyc po drzewkach.
It's all snarled up on something.
Uuu, na, pułapka, któż by się spodziewał? Jeszcze jacyś Japończycy mający wątpliwości co do słuszności mojej sprawy. No ale dobrze, ktoś we mnie strzela. E, Colt, tak, wielki, potężny pocisk zatrzyma każdego japońskiego napaleńca. Pięknie, pięknie, pięknie. E, mój mały, dzielny pistolet załatwia wszystkie problemy wszystkich Japończyków.
Dead. It's another damn ambush!
Dobrze. Wyczyszczone. E, ruszamy teraz. Okej. I chyba przystępujemy do ataku na umocnione pozycje wroga. Dostał w głowę. Dobrze. E, I ruszamy teraz tempem błyskawicy, jak to już poprzednio robiłem. Jak to pięknie szczeka, tak prawdę mówiąc. Ale te głupie są Japończyki. Ech, ale co można oczekiwać po poziomie trudności normalnym? Nie będzie to inteligencja rodem z... Nie wiem. Jaki tu dobry przykład podać. Dobra. E, bunkier czysty! Melduję, kapitanie sierżancie, że mogę iść dalej. Dobrze. Idziemy pięknie. No, jak już zwróciłem uwagę, ten bar całkiem pięknie strzela. Tak dźwiękowo o tym mówię. W tą stronę piję. Gdyż tak fajnie sobie posłuchać, jak różny, broń wydaje różne dźwięki. W tej grze, no wiecie, y, y, recenzenci opowiadali, że tak trochę jak łamanie, y, że broń tutaj brzmią tak dość mało soczyście, jak łamanie zapałek, ale y, to nawet nie chodzi o to, czy to jest łamanie zapałek, czy to jest, czy strzelenie z pistoletu brzmi jak wybuch bomby atomowej. Y, to, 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 to musi mieć taki swój charakter. Oj, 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 ty radzioło ty. E, znaczy tutaj akurat Browning strzela bardzo przyjemnie. Takie ładne, takie ładnie, takie ładne szczekanie. A tu się przyczaję. Wiesz, tutaj skrypt będzie kazał mi zarąbać tam zaraz kapral Bunafy, czy je, bu, Buen, Buenfi. Aha, dobrze, dymek. Dobrze. Easy, easy. Keep calm. Ale nie, to, to dobra. Dobrze, to kolcik. I need surprise! Chyba coś się wybuchło. Wybuchnie, powiadać. Dobrze, tutaj jeszcze trochę napalmu do środka. Dobrze wysmażone proponuję. Dobrze, pięknie. Pozamiatane. I ruszamy do przodu, szukając kolejnych punktów oporu przeciwnika. Być pięknie. Uuu, jakiś nalot.
Boeing B siedemnaście, taki jakiś dziwny trochę. Dobrze, idziemy do przodu, jakaś wykolejona ciężarówka i jedna ko druga. E, dobra, ale bo tak tutaj suszę, nudzę dosłownie wręcz. Wy się ładnie palicie, pan ci od ataków banzai. Dobrze, drzewko zjarane. Ym. Dobra. Co spalić, spaliłem. Dobra. A poeksplorujmy. Taki trochę R P G motyw się wkrada. E, znaczy, no co tutaj, nie można się spodziewać po zbyt wielkich płaszczyznach, terenach. To jest w końcu Call of Duty, która jest grą taką dość twardoliniową. I dobrze, no, ale ja nie, nie, bo ja tutaj teraz eksploruję tak w konkretnym celu odkrycia jakiejś znajdźki w postaci karty, które, które jedną znalazłem w poprzednim odcinku i było to pik chyba. No ale nieważne, ruszmy przed siebie spotkać się z przeznaczeniem, jaki scenarzysta nam wymyślił. Takowym przeznaczeniem jest walka z kilkoma skośnookimi w budyneczku. Nasz niezwykle niezawodny Colt będzie nam bardzo ułatwiał zadanie.
Any ideas, Sergeant?
What are you doing? Dobrze. Rozwalę wszystko. Firma budowlana Demolka. No, ładuj rzecz to. Up. Dobra. O, punkt oporu rozwalony. Ech. Up. Dobra. Sądzę, iż można już ruszyć z natarciem. Wsparcie nie, niezwykle zadziornego pistoleciku bardzo nam w tym pomoże. Teraz tak się będę cały czas próbował nastroić na takie fajne gadanie, jak miałem wczoraj ostatnio, znaczy nie wczoraj, wczoraj. Wczoraj nie, w sobotę miałem takie bardzo fajne gadanie. Łapcie granat.
Dobrze, no to miotacz. O, to może... O, po, o kurde, dziaduwa za mną biegła. O, to wiem, to ja tak patrzę, jak tutaj przerabiam kilka niewinnych dusz na skwarki, to mnie nasz nachodzi taka idea, aby dyć pogadać sobie o brutalności w grze. Ostatnio znów ten temat się podniósł po strzelaninie w Newtown. I znów y, oczywiście większość y, wielkich y, myślicieli współczesnych czasów, polityków i tym podobnych y, ludzi, którzy reprezentują, znaczy nie tylko tych reprezentantów interesów ludzkich w Senacie, czy tam w Kongresie U S A, że um, sprawca tej masakry tam, w owej szkole, to jest wszystko wina gier, że bardzo gry mu, gry, że no, no, jakby to ująć tak pięknie w słowa, że jedną z przyczyn, które doprowadziły do tego, co się stało tam, są brutalne gry. Bardzo absurdalne. No zresztą nie jest to pierwszy przypadek, że doszukuje się takich dziwactw w naprawdę złym miejscu, bo atakowanie przemysłu gier komputerowych z powodu tego, że ktoś niezrównoważony psychicznie wziął pistolet i zaczął strzelać do dzieci, to nie jest najlepszy pomysł i nie świadczy dobrze o osobach, które się w ten sposób wyrażają. I moim zdaniem jest to wręcz szkalowanie. Znaczy, nawet nie tylko tego growego rynku, ale także graczy, no bo niedobrze się czuję z tym, że coś, co ja lubię robić, czyli grać, jest traktowane jako zaczątek do robienia masakr. Dobrze, punkt, quest jakiś. Ja się położę, bo mnie tutaj zdecydowanie nie lubią. Gdzie jesteś? Że czołgi teraz będziemy wsadzali. Taki prawie World of Tanks. Jednego mniej, I know. Ale gdzie jest caj? A gdzie jest ten drugi tank? Tam się, tam, tam się tank. Tam się tankuje. Teraz pytanie, czy trafiłem. Niech wyjdzie tam z tego auta. Dobrze, jeszcze jeden. Dobrze, uzupełnione głowice i ruszamy teraz. I wróćmy. To samo było przy, po ataku Breivika, tak, że się dopatrywano znów y, problemów przy Czy w grach dyć właśnie. Yy, no i mnie się coś takiego nie podoba i okej, Ariaska. Trochę japońskiego dziadostwa. Dobrze, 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 dobrze. Co tutaj mamy? Mm, Colt. Colt czterdzieści pięć. Hopsaj, hopsaj. Ach, kurde. No dobrze, to Colt nie jest dobry do, do atakowania okopów, więc weźmy sobie coś szybszego. Eee, będę wdzięczny za pistolet maszynowy lub coś w tym kolorze. O, jest. Też japoński, ale amunicja jest tyle, co kot napłakał. Przydałoby mi się coś z bagnetem. I bach w kolano. Okej. Sieczka z... Z kogo ja teraz? Bo to jakie jaja się robią konkretne w tym okopie. Dobrze, ammo jest. Jak ja lubię tych japońskich. Dobrze, no i co, o brutalności w grze już powiedzieliśmy. Znaczy fakt, że może to mieć jakiś tam wpływ, ale naprawdę marginalny i, obra- i oskarżenie o to, że gry są powoderem wszelkich, wszelakich masakr, chociaż czasami gry dają temu powód. Na przykład już osławiona misja na moskiewskim lotnisku w grze Call of Duty właśnie Modern Warfare dwa. Ale widać, potem się to kilkakrotnie powtórzyło, tak? W Modern Warfare trzy albo w Battlefieldzie trzy. Już nie pamiętam, nie wnikam, nie grałem w żadną z tych produkcji. Yy... No i prawdę mówiąc, to trochę to usprawiedliwia te czy słuszne, czy niesłuszne oskarżenia o brutalność. No. Yy... Gry, gry brutalne zawsze były. Tak, to już można powiedzieć, że Pac-Man to była taka brutalna bardzo gra, bo tam się chodziło i zżerało. I duchy straszyły i w ogóle było kolorowo. Dobrze, wezmę działko. F. Szybciej, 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 szybciej. Ach, za wolno się obracasz. Dobra, to najpierw wyczyścimy tamte rejony, a potem zajmiemy się czyszczenkiem działka. Dobrze, pozbyte problemy. Pozbyte problemy. Pozbyte problemy. Pozbyte problemy. Pozbyty problem. Pozbyty problem. Całkiem spory magazynek jak na taki P M R. Ale to jest fajno, fajno, bo się fajno tym strzela. Dobrze, tutaj pozbyty problem i teraz można zasiąść do działka i szybko się obrócić. Szybko się obracamy.
Tam załogę wyczyścić, tamtego działa, bo ona się nam jeszcze przyda. Tutaj też wyczyścić, a resztę możemy wysadzić w powietrze. Szybko się odsunąć od granatu, dobrze. I teraz możemy otworzyć ostrzał. Otworzyć. Dobra, wstrzymać, wystarczy tego mięsa mielonego. I ruszamy do natarcia. Szybko, za, za, za przeszkodą. Reload. I szybka szarża na pozycję wroga. Na ziemię. Colt. Dobrze. Tutaj sprawa załatwiona i teraz będziemy się krwawić przy obronie tychże pozycji zajętych tuż przed chwilą. Tutaj szybko działo obrócimy tam to tym bardziej i ona nam pomoże przy wykaraskaniu się z wszelakich problemów, jakie będzie nam dostarczało. Teraz tutaj to, co się będzie teraz działo, a zagwarantuję wam, że ekran będzie wręcz buchał płomieniami i wszelakiej maści ołowiem. No to szybko zajmiemy jakąś dogodną pozycję przy działku. I już tam widzę nadbiegające żółte mięsko. Sushi! No to daję po ciężarówkach. Ciężarówki nic. Chwila, bo tam jaki tank się turla w moim kierunku, co mnie nie napawa optymizmem. Taki tank to może być wkurzające dziadostwo. A tank załatwiony. Tam piechota to se z piechotą to tam pół biedy, ale taki tank jak zacznie rąbać z K M-ów, to już zabawy nie ma. I kolejna ciężarówka. Dzień dobry, witamy. Dziękujemy, że skorzystali Państwo z naszej oferty o nadmiaru ołowiu. Yy, a tam karabin maszynowy, szybko zdjęty. Tam jest czołg, szybko go zdjąć. Dobrze, czołg zdjęty. Teraz znów w nich. O, nawet, nawet gładko to idzie, nie ukrywam. Tamten czołg. Dobrze, wymiataj, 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 kolesie, wymiataj. Nie no, ten karabin mnie tam krwawi, tutaj od spodu coś mi dźga. Easy, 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 tam jest dobrze, mielonka. Tam czołg wysadzony. Ale słyszę fanfary, więc zaraz coś się skończy. Coś leci. Tak, napalm. Czyli brutalności rozdział enty. No i to chyba będzie wszystko na dziś. No co, co, co? No nie było może aż tak fajnie jak było ostatnio, ale mam nadzieję, że wystarczająco ciekawie, abyście czuli się usatysfakcjonowani tym, co się tutaj wydarzyło, co usłyszeliście. I tutaj, o, to już jest właśnie przeniesienie do drugiego rozdziału, tak jakby drugiego oblicza tej kampanii, czyli front wschodni w Europie. I tutaj będziemy niejakim szeregowym Peterienko, czy Pietrenko, czy jak mu tam, i spotkamy pewną postać znaną z Call of Duty Black Ops.
Więc mam nadzieję, że ten materiał był, był dla Was satysfakcjonujący. Może był dość krótki, no ale niestety... Niestety muszę wam powiedzieć, że nie mogę tak tego robić, żeby wymieszać radziecką kampanię z tą, co się tutaj będzie działo. Ja już widzę, że mi się misja włącza, więc kończę nagranie. I chciałbym wam powiedzieć wesołych świąt i do zobaczenia jutro.